W tym nagraniu poćwiczymy, jak poprawnie wymawiać dni tygodnia po angielsku i pokażę prosty sposób, by łatwo je zapamiętać. Kluczem do skutecznej nauki jest łączenie nowych słów z czymś znajomym, a znajomość etymologii nazw dni tygodnia bardzo w tym pomaga. Czy wiesz, że już znasz pięćdziesiąt procent każdego dnia tygodnia po angielsku? Dlaczego? Ponieważ w każdym dniu występuje day, czyli dzień. Sunday, Monday, Tuesday. Angielski ma również ciekawe korzenie, które tłumaczą nazwy dni. I właśnie to Wam pokażę. Zapraszam. Język angielski ma korzenie germańskie, co sprawia, że jego struktura jest podobna do innych języków germańskich, takich jak niemiecki czy niderlandzki. W niemieckim dodajemy do dni tygodnia słowo Tag, czyli dzień lub day. Montag, Dienstag. W niderlandzkim dodajemy słowo dag, pisane D A G, które również oznacza dzień lub day. Maandag, Dinsdag. A w angielskim dodajemy wspomniane już wcześniej słowo day. Monday, Tuesday. Teraz odkryjmy, skąd pochodzą nazwy dni tygodnia, ich mitologiczne korzenie i jak je wypowiadać poprawnie. Sunday, czyli niedziela, sun to słońce, czyli Sunday to dzień słońca. W czasach przedchrześcijańskich, w tradycjach germańskich i nordyckich, niedziela była dniem poświęconym słońcu, które czczono jako źródło światła i życia. Wymowa. Sunday. Przeanalizujmy litery w pierwszej sylabie. S jest bardzo soczyste w języku angielskim i niemal zawsze przytrzymywane dłużej. S. S. Następny dźwięk to E. W języku angielskim mamy trzy rodzaje A. Długie A, A, jak w wyrazie office, szerokie kozie A, jak w wyrazie cat, czyli kot, i trzecie to niskie E, jak ja to nazywam żabie E, gdzie usta są lekko otwarte, a język obniża się, tworząc głuchy dźwięk E. Tego dźwięku nie mamy w języku polskim, jest to tak zwany cup sound. Cup, czyli kubek. Dlaczego nazywam ten dźwięk żabim E? Bo gdy wypowiadamy ten dźwięk, możemy poczuć, jak pod żuchwą tworzą się dwa woreczki po obu stronach. E. Dlaczego? Bo język musi znaleźć się bardzo nisko, podobnie jak u żaby czy ropuchy, która nadmuchuje worki pod żuchwą. Czy czujecie, że woreczki są nadmuchane? E.
A. Jeśli nie, to oznacza, że twój język nie jest wystarczająco nisko. Ten dźwięk znany jako cup sound jest charakterystyczny dla języka angielskiego i nie występuje w języku polskim. Podsumujmy. Jeżeli chcemy poprawnie wyprodukować ten dźwięk, język obniża się nisko, usta są rozwarte i na chwilę zastygają. E, e. Dlaczego usta zastygają? Bo cała uwaga skupiona jest na języku, który musi obniżyć się nisko w dół. E, e. Czyli w niskim żabim e język jest królem całej operacji. Następnie mamy dźwięk N. N jest dźwiękiem nosowym. N, N. Usta są delikatnie rozchylone, ale język odcina dopływ powietrza i powietrze zmuszone jest wydostać się przez nos. N, N. Poczujcie wibrację. N, N. Czyli mamy trzy najważniejsze dźwięki w pierwszej sylabie. S, N, N. Sun, sun. I dodajemy szybkie day, czyli dzień. Dlaczego szybkie? Bo day jest sylabą mniej ważną, ignorowaną i wypowiadamy ją ciszej i szybciej. Day, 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 day. Sunday, Sunday, Sunday. When? Kiedy? On Sunday. W niedzielę. Why on Sunday? Dlaczego w niedzielę? When? On Sunday. Why on Sunday? Poniedziałek, czyli Monday. Monday to dzień księżyca. Pierwsza sylaba M O N ma związek z księżycem. No i brzmi prawie jak moon day. Monday, dzień księżyca. W języku niemieckim to Montag. Prawie tak samo, również dzień księżyca. Słowo pochodzi z języka nordyckiego monadachach, co oznacza dzień księżyca. Księżyc oznaczał kluczową rolę w mierzeniu czasu i tworzeniu kalendarzy. Jego fazy oznaczały długość miesięcy, co widzimy w kalendarzach przedchrześcijańskich, takich jak nordycki i babiloński, oraz w kalendarzu żydowskim, który do dziś bazuje na cyklach księżyca. Wymowa Monday. Przeanalizujmy litery w pierwszej sylabie. M to dźwięk nosowy, gdzie usta są całkowicie zamknięte i powietrze jest zmuszone przedostać się przez nos. N.
N. Poczujmy wibracje, które tworzą się, gdyż powietrze wydostaje się przez nos. N. N. Następnie mamy niskie, jak ja to nazywam, żabie e, jak w słowie Sunday, czyli ten k sound. I znowuż dźwięk nosowy N. N. N, czyli N, E, N. Man, Monday, Monday, gdzie man jest tą główną sylabą, a day tą szybką, opadającą. Monday, Monday, Monday. When? On Monday. Why on Monday? Tuesday, czyli wtorek, to dzień Tyra. Z języka nordyckiego Teisdahacht, czyli dzień Tyra, nazwanego na cześć nordyckiego boga wojny i sprawiedliwości. Tyr był bogiem wojny, odwagi i honoru. Wymowa Tuesday lub Tuesday. Mamy kilka wyborów wymowy. I teraz w wielu akcentach T brzmi jak szybkie czy. Czy. Spróbujmy zatem bardzo naturalną wymowę z szybkim czy na początku słowa. Czy, czy, czy. Czyli nie jest to polskie soczyste trzy, a jest to bardzo lekkie i szybkie czy, czy, czy. Czy, czy, czy. Prawie jak w niemieckim cześć na pożegnanie, czyli tschüss, tschüss. I do tego tschüss dodajmy day. Tuesday, Tuesday, Tuesday. Drugi sposób wymowy to pomiędzy czy a u dodać dźwięk i. Chew, Tuesday, Tuesday. Ja osobiście używam niemieckie tschüss i day. Tuesday, Tuesday. When? On Tuesday. Why on Tuesday? Wednesday, czyli środa, dzień Wodena lub Odyna, w zależności od mitologii. Wywodzi się z języka starogermańskiego i staroangielskiego. Pisane Wodensdag, czyli dzień Wodena. Czytane Wonsdag. Woden to główny bóg germański, znany w mitologii nordyckiej jako Odyn. Symbolizował mądrość, wiedzę i przywództwo. Wartości, które miały wielkie znaczenie w kulturach germańskich. Ciekawostka. Odyn czy Woden był ojcem Tyra, tego gościa od wtorku. Wymowa. Wednesday.
Wednesday. Nie powinniśmy mieć problemu z wypowiedzeniem tego słowa. Jest prostsze, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Przeanalizujmy. Pierwsza sylaba to when. D całkowicie ignorujemy i brzmi to jak angielskie słowo when, czyli kiedy, które wymawia się tak samo, czyli when. Następnie dodajemy do pierwszej sylaby when twarde Z. Wednes. Wednes. Powtórz pięć razy. Wednes. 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 No i dorzucamy szybkie day. I mamy Wednesday. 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 When? On Wednesday. Why on Wednesday? Thursday, czyli czwartek, to dzień Thora. Dzień został nazwany na dzień Thora, nordyckiego boga piorunów. Thor, czy po angielsku Thor, symbolizuje siłę i ochronę. Cenione cechy w mitologii nordyckiej, które zapewniały ochronę ludziom i bogom. Ciekawostka. Angielskie słowo thunder, czyli piorun, pochodzi od imienia Thora. Czyli nawet w codziennym słownictwie widzimy wpływy mitologii nordyckiej i germańskiej na język angielski. Czyli gdy myślicie o angielskim czwartku, to możecie pomyśleć, że to dzień piorunów. I następna ciekawostka. Thor, ten właśnie od czwartku, jest synem Wodena, tego od środy, i półbratem Tyra, tego od wtorku. Wymowa. Thursday. Słowo zaczyna się od bezdźwięcznego T H. Mam na temat tego dźwięku osobne, bardzo dogłębne nagranie. Zapraszam do obejrzenia. Przeanalizujmy jednak pobieżnie bezdźwięczne T H. Język znajduje się pomiędzy zębami i powietrze przepływa przez środek języka. Następnie mamy amerykańskie R. R. Tutaj możemy całkowicie zignorować E, to pomiędzy T H i R. Dlaczego? Ponieważ podczas przejścia z T H do R naturalnie powstaje delikatne E. Thur. Thur. T H i R musi wybrzmiewać długo. Thur. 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 Co się dzieje? Język zaczyna pomiędzy zębami przy T H.
Po czym zawija się do góry. Thr, thr, i zbliża się do podniebienia przy R. R, R, thr, thr, thr. Ta tranzycja musi być płynna. Thr, thr. Ale wypowiadając r, język nie może dotknąć podniebienia.
R, R, R.
Jeżeli dotknie podniebienia, to usłyszymy taki dźwięk. R, R. Czyli R musi być bardzo płynne, język zawinięty. R, R, thr, thr. R przytrzymywane dłużej. Thr, thr. Powtórz po mnie pięć razy. Thr, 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 thr. Musimy przyzwyczaić język do takich tranzycji. To jak nauka tańca. Pewne kroki trzeba ćwiczyć dziesiątki razy, aż staną się dla nas płynne i naturalne. Z wymową jest tak samo. Czyli mamy thr, gdzie R wybrzmiewa długo, thr, thr i dodajemy twarde z i day. Powtórz pięć razy. Thurs, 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 thurs. I dodajmy szybkie day. Thursday, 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 Thursday. When? On Thursday. Why on Thursday? Friday, czyli piątek. To dzień Frei lub Frigi. To ta sama postać, ale pod różnymi imionami, w zależności od języka i tradycji. Słowo Friday wywodzi się z języka nordyckiego, Pradahacht, nazwanego na cześć Frei, nordyckiej bogini miłości, piękna i płodności. Freja czy Frigga symbolizuje miłość, radość życia i szczęście. Właśnie Te wartości były celebrowane w tym dniu, czyli w piątek. Ciekawostka. Frigga była żoną Wodena, tego gościa związanego ze środą, a Tyr, ten od wtorku, był ich synem. Czyli bardzo możliwe, że Woden i Frigga spędzali te piątki symbolizujące miłość i radość życia razem i doczekali się syna Tyra, tego od wtorku. Wymowa. Friday. W poprzednim słowie Thursday mieliśmy tranzycję T H do R. Thur. Tutaj mamy tranzycję F do R. Fur. Fur. Powtórz pięć razy, używając amerykańskiego R. Fur. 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 Następnie pojawia się długie i wyraziste I. Usta muszą być szeroko otwarte. I. Powtórz pięć razy. I. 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 Friday. Nie bój się szeroko otworzyć ust, wypowiadając I. Wiem, że w języku polskim nie mamy takich dźwięków, ale język angielski różni się wymową i musimy przyzwyczaić się do takiej wymowy, choć wydaje nam się ona nienaturalna. I. Friday. Friday. When? On Friday. Why on Friday? Saturday, czyli sobota, dzień Saturna. Nazwa pochodzi z łaciny Dies Saturni, czyli dzień Saturna, a w języku angielskim utrwaliła się dzięki wpływom rzymskiej kultury. Choć samo słowo pochodzi z łaciny, jego użycie zostało przejęte również w germańskich tradycjach, w tym w językach skandynawskich. Czyli nazwa nawiązuje do Saturna, rzymskiego boga rolnictwa i czasu, co odzwierciedla wpływ kultury rzymskiej na rozwój języków europejskich. Wymowa Saturday lub Saturday. To słowo można wypowiedzieć na kilka sposobów. Zobaczmy. Zaczynamy od soczystego s. Następnie szerokie, jak ja to nazywam, kozie a.
A, sa, sa. Potem mamy T R, które łączymy razem. Wcześniej poznaliśmy takie tranzycje jak T H R, thur, jak w wyrazie Thursday, fur, jak w wyrazie Friday. I tutaj mamy tranzycję T i R, tur, tur, gdzie amerykańskie r wybrzmiewa dłużej. Tur, tur. Powtórz pięć razy. Tur, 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 tur. Sa, tur i na końcu dodajemy szybkie day. Sa, tur, day. Saturday, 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 Saturday. Drugi sposób to tak jak ja wypowiadam słowo sobota po angielsku. Z użyciem hiszpańskiego r, r, jak w wyrazie pero. Jest to szybkie r i sobota po angielsku brzmi wtedy jak Saturday, Saturday, Sary, Sary. I przypomina dzień Sary, a nie Saturna, czyli Sary dzień, Saturday, Saturday, Saturday. Jest to forma wymowy, gdy mówimy po angielsku szybko. Saturday, Saturday. I po głębszej analizie to nic innego jak Sary, Sary, od imię Sary, day, Saturday, Saturday, Saturday. Czyli mamy dwie opcje. Saturday lub Saturday. Saturday, Saturday. When? On Saturday. Why on Saturday? I wersja preferowana przeze mnie. When? On Saturday. Why on Saturday? Podsumowanie. Zapamiętaj. Niedziela Sunday. Dzień słońca. Sunday. Poniedziałek Monday. To dzień księżyca od słowa moon. Moon day. Wypowiadane oczywiście jako Monday. Monday. Dzień księżyca. Monday. Wtorek, Tuesday, to dzień Tyra. Niemieckie Tschüss i day.
Tuesday, Tuesday. Środa Wednesday, dzień Wodena. Czwartek to Thursday, dzień Tora, boga piorunów. Piątek to Friday, dzień miłości poświęcony bogini Frigi. Sobota Saturday to dzień Saturna, prawie jak Saturn Day, dzień Saturna, czyli cztery dni tygodnia w języku angielskim odnoszą się do postaci mitologicznych Tyr, Woden, Thor i Frigga, a trzy pozostałe to dni Słońca, Księżyca i Saturna. Praktycznie cały tydzień to jedna wielka rodzina. Rodzice Woden i Frigga oraz ich syn Tyr, a także Thor, syn Wodena z inną matką. Znając te informacje, prawdopodobnie inaczej spojrzycie na język angielski i na historię jego rozwoju. Od starożytnych korzeni aż po współczesny język biznesu i technologii. Musicie przyznać, że to niesamowita historia.